Pistolet P-83 WANAD. Podstawowa obsługa. Zapraszam na film. Witam serdecznie na moim kanale, mam na imię Marcin. W dzisiejszym filmie pokażę Wam podstawową obsługę pistoletu P-83 WANAD. Pistolet ten jest cały czas na uzbrojeniu polskiej armii, także może być również duże ilości tego pistoletu mogą być również w magazynach broni. Broń teoretycznie mogłaby być wydana obywatelom w momencie, kiedy zachodziłaby taka potrzeba. Nie będę się tutaj wdawał, jeżeli chodziłoby o konstrukcję tego pistoletu. To możecie obejrzeć sobie na innym moim filmie. Dzisiaj skupimy się na najprostszych elementach jego obsługi. Zaczniemy w takim razie od manipulatorów. Po prawej stronie pistoletu nie ma żadnych manipulatorów, które nas tutaj w jakikolwiek sposób do czegoś tam są potrzebne. Po lewej stronie broni znajdują się taki przycisk. Jest to przycisk zwalniania zamka oraz mamy tutaj dźwignię bezpiecznika i element, który automatycznie zrzuca nam również kurek, jeżeli mamy wprowadzony nabój do lufy, a nie chcemy na przykład strzelać. Także tutaj mamy tylko dwie dźwignie. Zrzut magazynka, czyli wyjęcie magazynka, żeby magazynek wyjąć z tej broni, należy nacisnąć tutaj ten przycisk, który tutaj jest na samym dole. Wciskamy go po prostu i magazynek nam odskakuje. Wyjmujemy magazynek. Magazynek tak wygląda, standardowy, mieści 8 nabojów. Pistolet ten zasilany jest nabojem Makarowa. Tutaj pokażę Wam różnicę między nabojem Makarowa a nabojem Parabellum. Tak one wyglądają. Nabój Makarowa jest krótszy, taki bardziej pękaty, taki bardziej cylindryczny ma tutaj zakończenie. Parabellum jest takie bardziej stożkowe. Niestety nabój na Parabellum, czyli nabój Parabellum nie pasuje do tego pistoletu. Możemy go włożyć do magazynka, ale jak widzicie, on wystaje poza magazynek. Także jeden nabój możemy włożyć, ale więcej ich po prostu nie włożymy. Poza tym wszystkie naboje, czy to będzie Makarov, czy to będzie Parabellum, mają od spodu opisany kaliber. Warto na to zwrócić uwagę. Ładowanie na amunicji Makarowa wciskamy, wsuwamy. I tak to mniej więcej wygląda. I kolejny, kolejny, aż będziemy mieli pełen magazynek. Magazynek rozładowany.
Wkładamy, załóżmy, naładowany magazynek do pistoletu, wciskamy go do samego końca, aż się zapnie i nie będzie nam wypadał z broni. Następnie przeładowujemy pistolet, czyli łapiemy go tutaj za takie chropowatości, takie wycięcia, które mamy i ciągniemy do tyłu. On teraz został w tylnym położeniu, zamek nam został w tylnym położeniu, nie wrócił z powrotem do przodu. To oznacza, że broń jest pusta, mamy pusty magazynek. W tym momencie wyjmujemy pusty magazynek, wkładamy magazynek pełen i naciskamy tutaj tą dźwignię w dół. Nastąpiło zamknięcie zamka, został odsunięty kurek. W tym stanie pistolet jest gotowy do oddania strzału. Czyli jak naciśniemy język spustowy, pada strzał. Po wystrzeleniu następuje automatyka broni, powoduje to, że zamek z powrotem zostanie wysunięty, a może wyjmę magazynek, czyli zamek zostanie z powrotem przesunięty do tyłu, wróci z powrotem, kurek zostaje odwiedziony, został pobrany nowy nabój z magazynka, stara łuska została wyrzucona i znowuż możemy oddać kolejny strzał. I kolejny. I tak 8 razy. Po ósmym strzale zamek zostaje nam w tym położeniu. Należy wtedy wymienić magazynek. Broń możemy załadować, czyli możemy włożyć magazynek z nabojami do pistoletu, następnie zamknąć zamek, ale w momencie, kiedy się rozmyślimy albo nie potrzebujemy strzelać, możemy broń zabezpieczyć, przesuwając tą dźwignię do góry. W tym momencie kurek został zrzucony, tak jak przy wystrzale, ale broń nie wystrzeli. On tu ma specjalne zabezpieczenia, broń w tym stanie nie wystrzeli. Teraz, żeby ponownie z tego pistoletu móc strzelać, należy tą dźwignię przesunąć w dół. A pokaże nam się tutaj czerwona kropka. Łatwo zapamiętać. Red dead. Czyli czerwona kropka, broń gotowa do strzału. Takie amerykańskie stwierdzenie, ale bardzo trafne. Podoba mi się także Red Dead. I teraz tak, możemy z tego pistoletu od razu zacząć strzelać, czyli ciągniemy język spustowy. Jak widzicie, tutaj automatycznie kurek zaczyna się nam poruszać. Ciągniemy do samego końca, to wymaga sporo siły i pada strzał. Jeżeli mamy sytuację taką, że jeszcze raz wrócimy do tego sytuacji, czyli broń zabezpieczona, odbezpieczamy i chcemy oddać strzał, ale już nie ciągnąć mocno. Możemy ręcznie ten kurek odciągnąć w ten sposób.
I tutaj mamy, spust nam się cofnął i automatycznie mamy bardzo krótki ruch, dużo mniej siły potrzeba. Naciskamy, oddajemy strzał. I automatyka broni zaczyna działać. Także pistolet WANAD P-83, broń, która jest na wyposażeniu armii i może trafić do cywilów. Warto nauczyć się tego manuala obsługi tej broni. Piszcie w komentarzach, czy te dwa filmy Wam się podobały, które do tej pory żeście obejrzeli, czy ewentualnie osoby, które coś więcej mają do wniesienia, coś by chciały dopowiedzieć. Bardzo proszę również pisać to w komentarzach. Mam nadzieję, że w jakiś sposób te filmy Wam się przysłużą. Mam nadzieję, że nigdy nie będzie potrzeby takiej, żebyśmy musieli tej broni użyć. Ale trzeba być przygotowanym na najgorsze. Serdecznie Was pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.